Współczesne gry wideo coraz częściej sięgają po kontrowersyjną tematykę. Nie brakuje w nich również przemocy, a rozwój technologiczny sprawia, że wszelkiego rodzaju krwawe sceny stają się coraz bardziej realistyczne. Wywołują uczucie niepokoju, przerażenia lub nawet obrzydzenia. Oto dziesięć naszym zdaniem najbrutalniejszych scen w historii gier wideo. Reboot serii Tomb Raider z dwa tysiące trzynastego roku nie jest przesadnie brutalną produkcją. Owszem, główna bohaterka rozprawia się z licznymi wrogami, ale nie odbiega to od tego, do czego przyzwyczaiły nas inne, podobne tytuły. Pewien aspekt tej gry jest tu jednak wyjątkowo brutalny. Mowa o scenach śmierci głównej bohaterki. Żywot Lary Croft może się tu kończyć na naprawdę różne sposoby, od upadku w przepaść i rozbicia się o kamienie, poprzez duszenie przez przeciwników, a na nabijaniu się na metalowe pręty kończąc. Wszystkie te sceny mają jedną cechę wspólną, patrzy się na nie ze sporym uczuciem dyskomfortu. Seria Grand Theft Auto od samego początku wzbudza ogromne kontrowersje. Trudno się temu dziwić, to przecież symulator przestępczego życia, w którym gracze nie tylko dokonują tytułowych kradzieży samochodów, ale też mogą bez większych konsekwencji mordować innych gangsterów, policjantów czy nawet cywilów. Jedną z najbardziej kontrowersyjnych scen w historii tego cyklu jest bez wątpienia moment tortur, który pojawia się w piątej części. Jako Trevor musimy wyciągnąć informacje od pewnej postaci i w tym celu do naszej dyspozycji zostaje oddany szereg narzędzi. Nieszczęśnika możemy okładać ciężkim kluczem, razić prądem, podtapiać, a nawet wyrwać jego ząb szczypcami. Tej serii gier po prostu nie mogło zabraknąć w tego typu zestawieniu. Brutalność to jedna z głównych jej wizytówek, a krwawe sceny pojawiają się już od pierwszej jej odsłony. Na szczególną uwagę zasługują tutaj ciosy kończące, czyli fatality. Można wykonać je już po wygranej walce i trzeba przyznać, że twórcy za każdym razem potrafią zaskoczyć kreatywnością. Trudno było wybrać tu tylko jeden z takich finisherów, bo w zasadzie cały ten ranking mógłby składać się tylko z nich. Mamy tutaj dekapitację, wyrywanie kończyn, przepołowienie, a wszystko łączy jedno. Są niezwykle brutalne, a często też zaskakująco pomysłowe. To kolejna seria gier, która obfituje w brutalne sceny. Trudno się jednak temu dziwić. Kratos to przepełniony gniewem bohater, który zwykle rozwiązuje konflikty właśnie w pełnej przemocy walce. Przeciwnicy są przez niego bezlitośnie atakowani i pozbawiani życia na różne wymyślne sposoby. Jednym z najbardziej zapadających w pamięć fragmentów jest starcie z Heliosem w grze God of War trzy. Pojedynek kończy się sceną, w której protagonista najpierw kilkukrotnie miażdży głowę Boga Słońca stopą, a następnie wyrywa ją gołymi rękami.
Spec Ops The Line na pierwszy rzut oka wygląda jak kolejna typowa strzelanka z widokiem z trzeciej osoby oraz systemem osłon, jednak szybko się okazuje, że przedstawiona tu historia ma drugie dno. W trakcie przechodzenia kampanii jesteśmy też świadkiem przerażającej sceny, która w wyjątkowo brutalny sposób ukazuje konsekwencje konfliktów zbrojnych. Po zrzuceniu na teren walk białego fosforu okazuje się, że jego celem padli nie żołnierze wroga, a niewinni cywile. Hatred to polska produkcja, za której stworzenie odpowiada studio Destructive Creations. Był to tytuł oceniany najwyżej średnio, głównie z uwagi na monotonną i powtarzalną rozgrywkę. Mimo tego o grze swego czasu zrobiło się bardzo głośno w mediach, właśnie z uwagi na to, jak przedstawiona została tam przemoc. Nie chodzi tu jednak o samą jakość oprawy graficznej. Czarno-białe barwy w połączeniu z rzutem izometrycznym sprawiają, że trudno mówić tutaj o fotorealizmie. Co innego sam sposób, w jaki pokazane są tutaj egzekucje. Główny bohater bez skrupułów morduje tutaj cywili, którzy dosłownie błagają o litość i darowanie im życia. To obraz, który zostaje w głowie na długo po wyłączeniu tej gry.
Remember, no Russian.
No Russian to nazwa jednego z poziomów z gry Call of Duty Modern Warfare dwa z dwa tysiące dziewiątego roku, który zawiera jedną z najbardziej kontrowersyjnych scen w historii branży gier wideo. Gracze wcielają się tu w agenta C I A, który działa pod przykrywką i próbuje zdobyć zaufanie rosyjskich terrorystów. W tym celu uczestniczy on w masakrze na lotnisku, w trakcie której ofiarami padają dziesiątki bezbronnych cywilów. Fragment ten wywołał taką burzę w mediach, że ostatecznie w grze znalazła się plansza z ostrzeżeniem o przemocy, a nawet możliwość całkowitego pominięcia tego poziomu, bez ponoszenia z tego tytułu jakichkolwiek konsekwencji. Until Dawn pełnymi garściami czerpie z klasycznych slasherów. Nie mogło więc zabraknąć tu widowiskowych, krwawych scen. W trakcie gry w pewnym momencie trafiamy na sytuację rodem z filmowej serii Piła. Ostrze zmierza w kierunku naszych przyjaciół, my zaś, przynajmniej w teorii, mamy zdecydować, kogo chcemy uratować. Ostatecznie ostrze i tak zmierza w kierunku Josha, rozcinając jego ciało na dwie połowy, a gracze doświadczają deszczu krwi i wnętrzności chłopaka przy jednoczesnych krzykach wszystkich trzech postaci biorących w tym udział.
No, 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 don't, don't, don't look, Ashley, don't look.
No time for anesthetic. We have to open her now.
Uratowanie Chico i Paz było głównym celem w Metal Gear Solid pięć Ground Zeroes, grze stanowiącej swego rodzaju prolog do wydarzeń z The Phantom Pain. Po wykonaniu powierzonego nam zadania nie dany był nam jednak happy end. Na pokładzie helikoptera już po zakończeniu misji okazało się, że w brzuchu Paz umieszczony został ładunek wybuchowy. Obecnym na pokładzie postaciom nie pozostało więc nic innego jak spróbować wyjąć bombę z ciała dziewczyny, bez jakiegokolwiek znieczulenia.
Dead Space, jak na rasowy horror przystało, obfituje w wiele scen rodem z sennych koszmarów. Mroczna atmosfera, ciągłe poczucie zagrożenia i przede wszystkim przerażające nekromorfy dbają o to, abyśmy nie mogli w spokoju zasnąć. Nie brakuje tu również scen przemocy, a jedna z nich stała się jedną z najsłynniejszych w historii gier. Mowa oczywiście o pamiętnej operacji oka. Poprawne wykonanie tego segmentu, w którym igła wbija się w oko głównego bohatera, jest jedynie nieco niepokojące. Jeśli jednak popełnimy błąd, to będziemy świadkami mechanizmu wywiercającego się w głowę protagonisty, co w konsekwencji prowadzi do jego krwawej śmierci w męczarniach. A jakie brutalne sceny z gier zapadły wam w pamięć? Swoimi typami podzielcie się w komentarzach. Jeśli ten materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.